Hej, widzowie, z tej strony Enderek, witam na kanale Ender ITV. Dzisiaj będziemy omawiać pewną rzecz, która jest tutaj i to na pewno będzie ciekawe. Taki krótki dzisiaj odcinek, więc zapraszam do oglądania. A więc mamy stronę Steel Wool Security Breach i zmieniło się od ostatniego razu tutaj. Już wcześniej był problem taki, że wcześniej to wyciekło, jak to ma wyglądać. I jest coś innego niż jak był normalny Security Breach. To jest do DLC, widzowie. I kilka tu jest sekretów. Nie jakiś duży, mam nadzieję, że będą później, że coś się tu będzie wyświetlać ciekawego. Na przykład, nie wiem, jak coś jak było Music Man, Vanny, był ten Sundrop, Moondrop na takich ekranach, to i te kreskówki, to też mam nadzieję, że coś się takiego podobnego teraz pojawi. Więc lecimy. Dobra, mamy tutaj pudełko. Co to jest? Monitor, joystick, klawiatura. Tu po lewej nie wiem, co to jest. Co to jest, kalkulator albo numeryczna klawiatura, trochę tak wygląda. Tutaj mamy kabelki, które idą do tyłu. Tutaj widać podłogę taką trochę zrujnowaną, bo wiecie, bo ruined. Tutaj widać uchwyty. Tutaj nie wiem, co to tutaj, co to jest. Pewnie jak się rozjaśni, to i tak to nic nie da. No i to jest taki, nie wiem, taka konsolka mała. Po pierwsze, gdy tu najedziemy, to wyświetla się Something is coming. Something is coming. Something is near. Coś nadchodzi. Coś jest blisko. Ciekawe, co może być blisko. FNAF Security Breach DLC Ruin. Jej. Albo zapowiedź. Taka bardzo oficjalna w formie wideo, traileru czy jakiegoś innego teaseru. To na razie mieliśmy tylko no ten teaser z tym, z jak gdyby samym takim plakatem promującym. Nie wiem, jak to mam określić. No i tutaj mamy Something is coming, something is near. Dziwne, że akurat jak na to nakierowujemy, to się to pojawia. Co to może znaczyć, że na tej stronie niedługo będą jakieś właśnie nowe rzeczy. I w ogóle ciekawostka, że jak naciśniemy prawą, to jest you cannot save this. Patrzymy tutaj. Mam przekierowywanie do www.steelwoolstudio.com. To się glitchuje. Tutaj mamy do Steel Wool na Twitterze. Gdy tutaj przytrzymamy, mamy We Hear Voices.
Tutaj mamy We See Shadows. I co to może oznaczać? Albo to jest po prostu taki, niech będzie cokolwiek. Albo, co jest też prawdopodobne, może tak być, nie wiadomo, że jak to jest We Hear Voices i to jest przekierowywanie do strony, to jak wejdziemy tutaj na stronę, to coś można kliknąć, co będzie zapowiedzią czegoś, że coś, jakiś głos, czegokolwiek. A jak wejdziemy na Twittera, to będziemy widzieć cienia. No w sumie nie wiem, czy to tak może zadziałać, ale czemu nie? Możemy sprawdzić. Raczej tutaj nic nie znajdziemy, ale to był Big Brain, jakby coś takiego zrobili. Więc moja teoria, zobaczymy, czy będzie poprawna, że tutaj będą się pokazywać rzeczy na tym monitorku. I będzie fajnie. Nie wiem, co ja gadam w ogóle. Zresztą nie powinienem tego w tej godzinie komentować. Ale już to robię. Nie wiem, co mam tu więcej powiedzieć. Dosłownie, nie wiem. Bo mamy tylko We hear voices, we see shadows. Do czego to może nawiązywać? Dobra, widzowie, nic więcej nie powiem. To było na tyle. Zapraszam do subowania, lajkowania. Cześć i pa. Czołem, rosołem. Więc chciałem jeszcze powiedzieć, że gdy będziemy na stronie wystarczająco długo, usłyszymy odgłosy komputera, szumu, ciężkie oddychanie, jakieś stuknięcie delikatne, a w pewnym momencie słychać chodzenie Sundropa czy Moondropa. I gdy się przypatrzymy, to do góry jest napis you cannot save this, to jest chyba błąd, ale tylko to chciałem powiedzieć w sumie.